Tak, że ja myślałam, że
Kania.
Jak?
to
Kania.
A czy kania dobrze smakuje?
funkcjonuje tak, wiesz, w innych krajach europejskich, że to jest norma, a potem się okazało, że to w sumie, no bo to jest paczkomat InPost, to jest typowo polski.
Super.
No.
Mam bananas, tu bananas.
Dos bananas, porfa.
Paweł, pokaż, jak profesjonalnie się je banana. Jak kolarz powinien jeść banana. Najpierw obgryź raz, dwa, na trzy razy. Basia profesjonalnie zjadła banana.
Ja już skończyłam, nie widzieliście, przykro mi, ale to było najlepsze zjedzenie banana.
Paweł, teraz na trzy. Musisz teraz zjeść i na trzy. Każdy kolarz je na trzy. No, haps.
A ja nie jestem jak każdy, Artur.
Mów mi Andrzej. Oj, to już będzie cztery. Już jesteś zdyskwalifikowany.
O.
A, tam jest fajnie. Ej. No, faktycznie. Druga przekąska prawdziwych kolarzy. Haribo. Nie wiadomo, jak otworzyć.
Nie da się.
Nie da się?
Zębami też.
O, poszło. Mogę jedno?
Ja mu
Dziękuję.
Pierwszy dzień w Calpe przywitał nas niezbyt zachęcającymi prognozami pogody. Mimo to postanowiliśmy wybrać się na Cumbre del Sol, czyli miejsca znanego z wyścigu La Vuelta. Niestety po około 10 kilometrach dopadła nas totalna ściana deszczu. Skryliśmy się na przystanku i jednogłośnie zdecydowaliśmy o przerwie technicznej w pobliskiej małej kawiarni. Tam odkryliśmy świetne ciasta, na które zatrzymywaliśmy się praktycznie za każdym razem, kiedy mijaliśmy to miejsce. Po klasycznej kawie cortado przejrzeliśmy wszystkie aplikacje pogodowe i werdykt był jednogłośny. Niestety front szedł prosto na nas, więc atak na Cumbre del Sol nie powiódł się. W ramach rekompensaty odkryliśmy restaurację z prawdziwym hiszpańskim jedzeniem i bardzo domową atmosferą. To właśnie tam wracaliśmy codziennie po naprawdę bardzo długich i wycieńczających podjazdach. Co nas pozytywnie zaskoczyło, to bardzo wysoka kultura jazdy kierowców i sposób wyprzedzania rowerzystów. Zdecydowanie to jest coś, co chcielibyśmy zobaczyć u nas w Polsce. Jakość asfaltów jest czymś, co z pewnością przyciąga kolarzy z całej Europy i nie tylko.
Z pewnością można stwierdzić, że momentami na drogach było więcej kolarzy niż aut, a w szczególności kiedy mijała nas zorganizowana grupa. Tutaj można śmiało powiedzieć, że około 1 na 3 grupy, które nas mijały, to byli Polacy. Przejechane przez nas trasy znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do subskrybowania kanału i już niebawem na kolejną część relacji z Calpe.